To jest ćwiczenie, kiedy jesteś zła i sfrustrowana. Stań w lekkim rozkroku, wyprostuj się, ale nie napinaj, rozciągnij klatkę, zegnij ręce w łokciach, zaciśnij pięści, wyobraź sobie jakiś punkt przed tobą, który jest tą trudną sytuacją. Zacznij w niego uderzać. Zacznij też zginać kolana i odbijać się, odpychać od ziemi. Jednocześnie uderzaj w tę trudność, w sytuację i wizualizuj, jak ona się rozpryskuje i rozbija. Użyj do tego oddechu. Z każdym uderzeniem rób wydech przez usta, czyli robimy coś takiego. Z każdym uderzeniem. Pamiętaj, żeby ciało było luźne, a plecy wyra- wyrażają Twoją godność i Twoją postawę taką asertywną, otwartą, ale jednocześnie broniącą swoich granic. Dziękuję Ci bardzo.